Siemanko wszystkim, ja jestem Maku, witam was na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie kolejny krótki horror z itch.io Lonely Night. Jest Lonely Night, jest po północy, nagrywam już po północy. I co? Kolejny znaleziony gdzieś tam w czeluściach internetu, albo i nie, z itch.io. To nie czeluści. I co? Mam nadzieję, że wiatraka nie słychać, bo ogólnie wieje na mnie, jest tak gorąco, że jest godzina po północy, a jest naprawdę duchota maksymalna, jak tylko może być. I co? Dziękuję również kolejnym subskrybentom, kolejnym łapkowiczom i komentatorom. I chyba zaczynamy. Przedłużając lub nie przedłużając ten wstęp. Lonely Night. Z tego co ściągałem, wróć, to demko chyba jest na itch.io. Co to jest? Co to się zrobiło? Multiple values 20. Dobra, mniejsza o większość, zaczynamy. Kurde, nie wiem, co tu się... Klawiszologia. Tak się doczytuje. O, a już muzyka mroczna, Downtown Bombing. To jest... Aha, czyli już będzie jakiś gość pewnie się... K? Kto wymyślił, żeby K nacisnąć? A, idziemy poszukać... Hide? What the fuck? Nie, muszę takim... O, dobra, mniejsza o większość. Aha. Co tu mamy za jakieś szkoleniowe? Freelancer guide. Aha, czy youtuber, okej, dobra. To jest youtuber. Zjebany youtuber. Przedłużaczy to ma? Mogę ograniczyć do jednego, to w sumie takiego jeszcze dłuższego, większego. Co tu się dzieje? Dobra, Father's Office. Idziemy do office'a ojcowego. To jest jakaś czarna. What? Co to się zrobiło? Co to było?
O. Dzwony kościelne. Locket. Dobry. O, taki dworek konkretny. Kurde, myślałem, że to ktoś łazi, a to ten ma takie buciory jakieś. Idziemy szukać rodziców. Ale buty konkret. Nie wiem, bo taki się stranger kręci i to lepiej nie zadzierać z nim. Not now. What the fuck? What the fuck? No, dzieneczka całkiem przyjemna. Ta góra taka zaniedbana lekko, jakoś tak się wydaje. Średni remont. Co kurde? O. O. No chyba były zamknięte, tak mi się wydaje. Tu nic ciekawego. Takie niby odgłosy, nie odgłosy, ale się coś dzieje. Co się dzieje, jak się nic nie dzieje? Od jego. Ale tu nie wiem, nic nie widziałem w środku, to widziałem. O, kluczyk. Dzień dobry. A to jest czego cień? Powiedz mi, czego to jest cień? Kompletnie nic nie przypomina. Krzesło? Ale takim cudem krzesło. A nie. O, jakiś ludek tu jest. Latarkę zebrałem. Flashlight. Flashlight. No ogólnie to nie jest jakoś bardzo ciemno, więc szczerze powiedziawszy to nie tutaj nie. Kurde. Mogę tu biegać w ogóle? Nie, to jakaś dziwna mgła. No dobra, dobra. Dzień dobry, dostałem Jolkę. To jest pokój rodziców, czy co to jest?
Aha. To jest typ ludzi, którzy zostawiają dzieci i poradzicie sobie. Jak to teraz popularne, pozdro dla kumatych. Poradzicie sobie. To wy... Co to w ogóle za butelki? Jakieś dziwne. Dobra, dobra, dobra. Nie tam. Otwórz to. Do your homework in your room. Dobra, idziemy zrobić homework. Zamykamy oczy. I tada! I homework zrobiony. W TV. Idziemy TV. I... What the hell? Kolego. Ja mam latarkę. I przyjaciół. Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Jebaniutki. Ej, zniknął. Gościu zniknął. Ewidentnie trzeba się tu... Są drzwi zamknąć. Na klucz bym to zamknął. No ale to dobra, nic się nie stało. Idziemy sobie obejrzeć telewizor. O. Ale biały ekran. No i co? Co się zesrało? Ej. Co się zrobiło? Sleep. A. Tak. Sleep. To sleep. Idziemy spać. Oż ty kurde. A to czarny obraz był. Czarny obraz wpadł. Kurna, krzywe te ściany jak nie wiem co. Q.
Q to sleep jest. Nie S. Słyszę kroki. 12:30. It. Nie wiem, tutaj teraz się coś zabagowało chyba, widzę. Ewidentnie. Jeszcze telewizor muszę włączyć. Ewidentnie się zbagowało. Garnek jemy? O. No na razie to ten ludek to taki mało straszny. Chciałem właśnie dokończyć, a ten się pojawił tu taki jakiś psychopata. Ej, ale przyjemny, to jakiś przyjemny gościu jest. Ej, kurda. Co ja mam zrobić? Otworzyć mu? Skubany se poszedł. <laughs> Dobra. Spoko, spoko. To jakiś znajomy sobie poszedł. A idę spać, co mi tam. Obraz nie se leżą, nie będziemy ich nawet poprawiać, bo spadną znowu i... Tak. Ej, albo to jakiś kolejny chapter, tak? Coming soon. Task coming soon. Aha, czyli chyba to by było na tyle, co i na przedzie, co? Tylko nadal mogę łazić. Teraz pewnie bez sensu, ale mogę łazić. No nie, to jest zamknięte. Może mnie napadnie chociaż, czy nie? I see you. I see you. Ja ciebie też widziałem, ty. Gole z Mongołowa. Już się nie świeci nic. Bi, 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 bi.
Okej. Uznajmy, że to koniec, bo chyba bardziej będę łaził teraz bez sensu po tym domu niż strachów chyba więcej nie ma. No cóż. Nie wystraszyłem się ani razu. Wy pewnie też. Dzięki za oglądanie. Co złego to ja i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Na razie.